Michał Sobkowski, to jest Wehikuł Czasu 23 lipca. Dziś obchodzimy rocznicę ważnego skoku technologicznego w naszym kraju. Od 23 lipca 2013 roku w naszym kraju telewizję naziemną odbiera się jedynie cyfrowo. Tego dnia wyłączono ostatni nadajnik analogowy. Miało to miejsce w Giżycku. Cyfryzacja telewizji trwała tak naprawdę kilkanaście lat. No i nie trzeba nikogo przekonywać, że telewizja cyfrowa daje o wiele więcej możliwości niż ta analogowa. Na terenie większości kraju można było oglądać 3, czasem 5 kanałów. Teraz jest ich ponad 20, w tym oczywiście Fokus TV. Prawda, że było warto się przełączyć?
Przełomów w telewizji ciąg dalszy. W 1962 roku, 23 lipca, miała miejsce pierwsza satelitarna transmisja sygnału telewizyjnego na żywo między Ameryką a Europą. A to dzięki wystrzelonemu kilkanaście dni wcześniej amerykańskiemu satelicie telekomunikacyjnemu Telstar 1. Jednym z pierwszych pokazanych obrazów był mecz baseballowy między drużynami z Filadelfii i Chicago. Dzisiejsze satelity telekomunikacyjne znajdują się w okolicach 36 tysięcy kilometrów nad powierzchnią Ziemi. Wysokość Telstara była jednak kilkanaście razy niższa i przez to pozwalała na transmisję transatlantycką tylko przez 20 minut w czasie swojego każdego okrążenia Ziemi. Kiedy Telstar znikał za horyzontem, odbiorniki na ponad godzinę traciły obraz. Do swojej awarii w listopadzie następnego roku satelita przekazał nad Atlantykiem ponad 400 rozmów telefonicznych, telegrafów, faksów i transmisji telewizyjnych.